Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Demo na Weekend. Jest to gra LeafBlowerMan, czyli gra, opis na Steamie jest: rozdmuchuj liście o 6 rano w niedzielę i zdobywaj punkty za irytowanie sąsiadów, ale uważaj, w trakcie misji... Czekajcie. W trakcie misji usunięcia liści z powierzchni ziemi czekają niespodziewane wyzwania. Premiera 2023, studio, producent i wydawca Unbound Creations. Czyli dokładnej daty nie ma, tylko jest podane 2023, a kiedy to dokładnie będzie, to nie wiadomo na razie. No i cóż, jest gra demo o tym, że mamy zdmuchować liście, irytować sąsiadów, więc cóż, zacznijmy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Welcome to this interactive demonstration of your future job duties at Unbound Leaf Blower Incorporated. You will be assessed based on your aptitude, skill, and strength of character. At the end, we will determine whether you're a right fit for our company. Begin by going to the room on the right.
Zacznij od przejścia w prawą stronę.
Blow all the leaves into the designated zone.
Ok, zdmuchnij wszystkie liście do wyznaczonej strefy. Dobra. Czekajcie. Głośność, ok, może być. Kontynuuj. Aha, dmuchanie. Jest 6 nad ranem.
More. More. More!
Daj nam spać.
Excellent. Proceed to the next room.
Doskonale. Przejdź do kolejnego pomieszczenia. Ale czekajcie, bo to nie wszystko. Jeszcze tutaj dmuchniemy. Ok. Niech będzie, że prawie wszystko zaliczone. A razem z krzesłami oczywiście. Dobra. Przejdź do kolejnego.
This is a test of your dexterity. Blow all the leaves to the designated zone without tipping any of the cones.
Przed tobą liście do... Aha. Dobra, tu jest wyznaczona strefa.
You know the number of cones. Excellent. This was a trick test. A real leaf blower doesn't just clear leaves, they're also a nuisance. You possess the inherent need for casual property destruction. Proceed to the next room.
No dobra, <laughs> czyli zaliczyli mi.
Many will hate you for what you do.
Wielu będzie cię nienawidzić, niech cię to nie rozprasza.
Do not let that distract you. Look into their eyes as you blow them away. Feed on their anger.
Karm się ich gniewem.
Proceed to the next room.
Wow. Jak śmiesz. <laughs> Czekajcie jeszcze tu. Dokąd to? <laughs> Pracownik miesiąca. Dobra, dobra.
They will try to stop you. They will deploy evil machines to impair your efforts, but you will not be stopped. Destroy them. Excellent. Proceed.
<laughs> Ładowanie reklam.
Are you tired of websites tracking every page you visit? Do you worry the government may be spying on you? Try Unbound VPN, the premier solution for anonymizing all of your internet traffic by routing your browsing activities through here, my laptop, at my home.
<laughs> Pomiń reklamę, rzeczywiście zadziałało.
Spare nobody.
Nikogo nie oszczędzaj.
Najlepsze jest to, że to jest gra o zdmuchywaniu liści, a ja jestem, nie wiem, czy w jakiejś bibliotece, czy coś. Dobra, to jest wszystko przewrócone. Tylko że tych ludzi nie można. Dźwięki trochę jak w Dragon Ballu, jakby walczyli. Nie wiem, czy mogę przejść dalej, czy nie. Chyba tak.
You have proven yourself worthy. Proceed, and we will share the necessary paperwork.
Jeszcze zajmijmy się niezbędnymi papierami. A co tu tak jasno? Secret found. Aha, czyli to by było na tyle, jeżeli chodzi o demo. Teraz formalności.